Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś po raz drugi przyjrzymy się tanim samochodom w nadwoziu coupé. Jeśli ktoś nie widział pierwszej części, to zapraszam, żeby się zapoznać. Ja standardowo, jeśli film wam się spodoba, zapraszam do subskrypcji i zostawienia oceny po sobie pod filmem. A my jedziemy. I choć to auto nie jest najtańsze z tej listy, postanowiłem je wrzucić, bo może i warto dołożyć kilka kafli, żeby taką maszyną podjechać po koleżankę albo trzy. Mercedes CLK W209. Ten samochód ma w sobie coś, co wywołuje pocenie się narządów rozrodczych u kobiet, kiedy takim statkiem podjedziecie pod ich chatę. A co dopiero jak zarzucicie dupką, to wtedy nie będzie to jedyny tył, który będzie tańczył tego dnia. Mało tego, nawet ich stary przyzna wam szacunek, bo to nie kolejny zwieśniaczony gruz, którego pełno na ulicach, tylko porządna fura. Wywołuje taki szał jak Maryla Rodowicz po odmrożeniu na Sylwestrze w Polsacie. Innymi słowy, petarda. No tylko spójrzcie na ten boczek. Długa, piękna linia przechodząca od maski aż po bagażnik. Prawie jak lista wydatków, jeśli kupicie od handlarza taki samochodzik. Jest naprawdę dobrze. Ale już nie spuszczajmy się tak nad nim. No wygląda solidnie, ładnie i przy tym nie rzuca się za bardzo w oczy. Jest ok, ale jak to na Mercedesa przystało, to wyposażenie też do biednych nie należało. Ba, nawet zaoferował nam, drodzy państwo, drzwi bez ramek i to niespotykane, bo elektryczne tylnie szyby. A to akurat rzadkość w coupé. W środku, mimo że to stary samochód, bo premierę miał w 2002 roku, to jest naprawdę ponadczasowo i mimo tych drewnianych dekorów, które nie są modne tak już od dobrych, nie wiem, 15 lat, dalej to świetnie wygląda, powiedziałbym, że jest nawet przytulnie. Znajdziecie tu absolutnie wszystko, czego potrzebujecie. Tempomat, grzanie dupki, grzane lusterka, szyberdach albo brak dachu w wersji cabrio, skóra, komura i co tam byście jeszcze chcieli. Niczego nie brakuje, gwarantuję. Ale teraz najważniejsze, silniki. I choć mamy ich do wyboru od skór, to w miarę niskim budżecie powinniśmy się zainteresować benzynowym 1.8 na kompresorze. Zgadza się, jest z czego robić moc. I mimo tego, że zdawałoby się, że to słaby silnik, to jest naprawdę dynamiczny i daje sobie radę. A dodanie kilkudziesięciu koni na oryginalnym kompresorze to tak w zasadzie kwestia zwiększenia koła kompresora i wgranie delikatnego wirusa, co w połączeniu z napędem na tył daje nam naprawdę fajny i ekonomiczny wóz. Natomiast jeśli macie wyjebane w ekonomię i szukacie fajnej zabawki, to warto się zainteresować V6, które raczej większych problemów nie miały. Ciągną jak koleżanka na firmowej imprezie w kibelku o 3 w nocy i dają masę frajdy. Wiadomo, drożej wychodzą, jeśli chodzi o eksploatację, bo sam rozrząd będzie o wiele bardziej skomplikowany niż w rzędowej czwórce. Aczkolwiek warte rozważenia. I zostały diesle. No i według mnie one gryzą się troszeczkę z tą budą, w sensie były zajebiste, ale bardziej by mi pasował pomruk sześciogarowej benzyny niż klekota w aucie z taką sylwetką. To tak jakbyście wsadzili silnik z Poloneza do Huracana. Niby spoko, bo OHV lubi, jak się mu da miodu, ale jednak czegoś tu brakuje. Wszystkie diesle, szczególnie 2.1 i 3 litry, zasługują na uwagę. Totalnie bezproblemowe piece. Ino lać i jeździć. A taką sztukę możecie dostać już od około 15 tysięcy złotych. Jako że święta tuż za rogiem, to może wypadałoby się wyposażyć w jakiś prezent. Przedstawiam wam najlepszy z możliwych. 100% bawełna, 200 gieta gramatury i chłopie, siedzisz sobie jak szef przy świątecznym stole, albo jak pizga to na pasterce w zajebistej bluzie i czapce. Chętny? Z kodem Montana 10% zniżki tylko na stronie Ciuchy za Ruchy. No i czym by było zestawienie bez klasycznego, i nudnego do pożygu E46. Ten samochód zna prawdopodobnie każda nastolatka, która miała chociaż jednego kolegę. Jeździ tego tak dużo, że dla mnie automatycznie auto przestaje być jakkolwiek atrakcyjne. Ale nie mogę powiedzieć, że to zły samochód, bo jak najbardziej sylwetka tego samochodu no jest definicją coupe. Długa maska, długie drzwi i długa dupa, czyli obiekt westchnień wielu nastolatków, a najlepiej w połączeniu z dwulitrowym dieslem, felgami BBS i na glebie, to już w ogóle jest komplet. Jakie jest E46 chyba każdy wie. Tu nie trzeba wiele mówić. Dobre, ładne i przede wszystkim całkiem tanie. Choć wersje z lepszym wyposażeniem i silnikami potrafią kosztować nawet po 30 czy 40 tysięcy, co moim zdaniem jest nieporozumieniem. I ktoś, kto kupuje ten samochód za takie pieniądze, powinien się na poważnie zastanowić nad wizytą u psychiatry. W każdym razie, furę możecie dostać od jakoś 8 klocków, a co fajniejsze to od około 15. I to takie maszyny całkiem sporo oferowały, więc nie ma co się dziwić, że tak często możemy je znaleźć na drogach, bo to dosłownie definicja dobrego i taniego auta. Mamy wszystko, czego potrzeba. Napęd na tył? Jest. Duże silniki? Są. Zajebiste wyposażenie? Oczywiście. Tylko na to spójrzcie. Nawigacja, ksenony skrętne, tapicera w skórce, nawet decha mogła być w niej obszyta. Szyberdach, roleta tylnej kanapy, tempomat, klima, opcja zarządzania bunkrem pod rajstagiem. No serio, ten samochód mogliście skonfigurować jak tylko wam się chciało. Dlatego możecie spotkać wersję w skórce, ale na przykład z korbotronikiem. Ale to najczęściej w sedanach. Generalnie auto można było doposażyć we wszystko, nawet w kamery boczne, co było bardzo rzadkim wyposażeniem. Ogólnie warto poszukać bardziej dopakowanej wersji, bo może to być różnica kilku groszy, a w użytkowaniu będzie o wiele milej. Silniki. O nich by można napisać osobny odcinek, ale takie, które by Was interesowały najbardziej to M52B25, czyli 2,5 litrowa benzyna, M52B28, czyli 2,8 lub M54B30, czyli 3 litry w benzynce. Generalnie większość motorów była dobra w tych modelach, ale jeśli nie chcecie odliczać w kalendarzu gregoriańskim pierwszej setki, to mniejsze jednostki niż 2,5 bym nie brał. A jeśli chodzi o dieselki, to 2.0 będzie jeszcze znośne, ale to 3 litry będzie najfajniejsze. Musicie wziąć pod uwagę to, że te samochody w naszej pięknej Cebulandii są jakimś złotym Graalem i większość z nich może być już zajechana do granic możliwości. Także sprawdzajcie dokładnie, co kupujecie. Ale zrozumiem was doskonale, jeśli nie będziecie fanami E46. Mi też się bardziej podoba jej starsza siostra. A co byście powiedzieli na coś takiego jak Opel Astra G Bertone? Mały, kompaktowy i tani. Idealna maszyna na pierwszy samochód, a części do niej leżą na każdym złomowisku w ilościach hurtowych, przez co są śmiesznie tanie. Także utrzymanie tej bestii nie powinno sprawiać problemów. Jednym się może podobać, innym nie. Ale nie oszukujmy się, za 5 czy 6 klocków ta fura miażdży większość wyborów w tych pieniądzach. No bo co możecie kupić za tą kasę? Punto? No właśnie, a tu macie pełnoprawną kupetę, która mogła mieć nawet 200 koni, ale o tym za chwilę. No i co? Patrzycie z przodu, zwykła asteroida, ale za to z tyłu wygląda o niebo lepiej niż wersja 3 czy 5 drzwiowa. Te wyglądają po prostu jak kasztan, a sedan to nawet jakbyś meblościankę w niego wcisnął i tak zostawił.
Tragedia. Ale za to Bertonka, no to inna liga. Praktycznie zawsze wyposażona na pełnej petardzie i to za psie pieniądze. Mało tego, taką sztukę mogliście kupić sobie nawet w wersji cabrio i poczuć wiatr we włosach, jeśli ich sobie jeszcze nie wyrwaliście z nerwów. Ja wiem, nie jest to najpiękniejszy samochód, aczkolwiek w tych pieniądzach uważam, że nic lepszego nie dostaniecie, no chyba że zezłomowane E46, ale to jak kto woli. Bertonki miały, tak jak wcześniej wspomniałem, bardzo fajne wyposażenia, bo tapicera w skórce to niemalże standard w każdej wersji i już nie mówię nawet o elektrycznych szybach czy klimie. Ogólnie nie było jakiegoś super wypasu i środek w porównaniu do poprzednich samochodów na tej liście wygląda raczej tandetnie, aczkolwiek to dalej najtańsze auto w tym zestawieniu i trzeba mieć to na uwadze. Ale no dobra, może i nie wyglądała atrakcyjnie w środku, ale wychodziła w bardzo fikuśnych kolorach wnętrza, jak na przykład wściekły czerwony czy szybki niebieski. Uznajmy, że jest prosto i powiedzmy, że względnie ładnie, choć mi się nie bardzo podoba. Natomiast jeśli chodzi o benzynki 1.6, 1.8, 2.2 oraz 2.0 turbo, które generowały 200 kunia, a w tej budzie robiło to naprawdę niezły przeciąg na drodze. Aczkolwiek znaleźć sztuki odpowiednio niezajechane to jest całkiem niezły problem. Jeśli chodzi o benzynki, to zmagały się one z dwoma problemami. Otóż z piciem oleju po prostu lubiły sobie chlusnąć pół literka raz na jakiś czas, a do tego pasek rozrządu lubił sobie pęknąć. Ale spokojnie, motor nie był kolizyjny, co oznacza, że tłok nie zapier zawory i nie uszkodzi wam silnika. Aczkolwiek powinniście go wymienić profilaktycznie od razu po zakupie. Jeśli chodzi o silnik 2.2, to ja do niego nie jestem przekonany. Ja osobiście, żeby uniknąć kosztów, raczej bym się nastawiał na 1.8. To samo można powiedzieć o gnojówce. Również 2.2 i również nie był jakiś mega zajebisty, jeśli chodzi o bezawaryjną jazdę. No i co? Przy wyborze Asterki Bożej radzę zajrzeć pod spód, bo gniłe jak stary Japończyk, a głupio by wyszło, jakby lewarek się przez próg przebił do środka. A uwierzcie, mi się zdarzyło. Ogólnie niezły samochód, aczkolwiek znalezienie lepszej sztuki może być tak samo problematyczne jak odnalezienie ojca, który wyszedł 10 lat temu po mleko. W każdym razie życzę powodzenia. W ostatnim filmie ktoś mi zarzucił, że nie wrzuciłem tutaj takiej fury jak Peugeot 406 Coupe. No i jest, najładniejszy samochód, jakiego Francuzi wypuścili, ale to dlatego, że wygląd to nie jest ich sprawka, tylko włoskiego studia Pininfarina, które zaprojektowało takie maszyny jak Ferrari FF, Brere czy Streetkę. No dobra, ten ostatni nie był zbyt piękny, no ale przy 406 się panowie postarali i stworzyli naprawdę śliczny samochodzik. Klepali je przez 7 lat, od 97 roku i trochę tego powstało. Ale ile widzieliście takich na ulicy przez całe życie? Jedną? Dwie? No właśnie, osobiście uważam, że samochód jest bardzo rzadko brany pod uwagę, jeśli szukamy kupety. No bo B, bo napęd naprzód, bo król lew, bo to Francuz. Ach, się znają. Jeżdżąc tym samochodem, to ty wyznaczasz styl i możesz powiedzieć, że masz coś z Ferrari. Co prawda nic mechanicznego, ale fakt, że projektowała to ta sama firma, daje jednak poczucie, że jeździcie czymś lepszym niż zwykły samochód. Wygląd wyglądem, ale mechanicznie też źle nie było. Mieliście 4 silniki do wyboru. 2.0, 2.2 i 3.0 z benzyn i jeśli chodzi o diesla, to był tylko jeden 2.2. I wszystkie te motory były świetne i raczej w większości przypadków bezproblemowe. Wiadomo, V6, bo były dwie, 190 i 207 konne będą droższe, ale nawet nie ze względu na spalanie, a rozrząd, który jakby nie było, trzeba raz na jakiś czas wymieniać. Oprócz tego raczej typowych problemów nie miały, bo to stare, dobre i sprawdzone konstrukcje. To samo tyczy się diesla, choć jak na moje do tego francuskiego Ferrari lepiej pasuje V6, która nie zamula tak jak dwulitrowa 136-konna benzyna, bo jej pierwsza seta pojawia się po ponad 10 sekundach. Jak dla mnie trochę za słaba, a paliła wcale niewiele mniej niż 3-litrówka. W środku, z wyjątkiem foteli, które swoją drogą wyglądają na bardzo mięciutkie i przytulne, to niewiele się zmieniło względem zwykłej 406. W zasadzie to decha jest ta sama, raczej nic specjalnego, ale na uznanie na pewno zasługuje to, że mimo swoich rozmiarów wejdzie do niej czterech dorosłych chłopów, co nie jest takie oczywiste w nadwoziach coupe. Fura jak najbardziej godna polecenia, aczkolwiek jak to we Francuzach, bywały problemy z elektroniką, która nie zawsze chciała z nami współpracować tak, jakbyśmy tego chcieli. Lepsze sztuki znajdziecie za około 15 kafli. Ostatnia propozycja będzie zdecydowanie najdroższa z całej listy, ale też i najnowsza. Mowa oczywiście o Renault Laguna Coupe. No fura ponadczasowa, nawet jak na to, że może mieć już za chwilę 19 lat, to odnoszę wrażenie, że starzeje się jak Krzysztof Ibisz. Z roku na rok coraz młodsza. A świetnie udowadnia to jej tył, który łudząco przypomina ten z Mercedesa E-klasy Coupe. No nie chce mi się wierzyć, że panowie ze Stuttgartu nie zainspirowali się tą piękną dupcią od Lagunki. Myślę, że jakby podmienić znaczki z tyłu, to większość niesiedząca w temacie by nie ogarnęła, że coś jest nie tak. No, w każdym razie dumnie się to prezentuje i na pewno sportowo, zresztą w środku też. Myślę, że powiedzieć o tym aucie jako biedne, to tak jakby powiedzieć o Seicento 1.1 Sporting, że jest wolne. No stare Renówki są po prostu zajebiste i nie powiecie mi, że to wnętrze wygląda źle. Ekranik z nawigacją, dwustrefowa klima, półkubły, kiera z multifunkcją, tapicerka no godna marki premium i szyby bez ramek. Robią robotę. Odnosi się wrażenie, że siedzi się w czymś lepszym niż zwykłe auto z lewarkiem na masce. I dokładnie tak jest. Siedzicie w porządnej furze, która deklasuje pod względem jakości wykonania niejedną markę premium za o wiele mniejsze pieniądze, a jedyne co je wyróżnia to znaczek. Więc skoro nie widać różnicy, to po co przepłacać? Moim zdaniem to o wiele lepsza propozycja niż na przykład BMW E92. Najpopularniejsze silniki w niższych pieniądzach to będą oczywiście dwulitrowe diesle, które są modernizacją chujego jak nieszczęście 1.9 DCI z poprzedniej wersji. Ale spokojnie, te są już poprawione i zapierają jak rano z ryja. 3.0 diesel to konstrukcja głównie Nissana spotykana na przykład w Pathfinderach, ogólnie większych problemów nie mają. Ale zdarzają się problemy z wałem korbowym i potrafią też zużywać się koła zębate rozrządu. A jeśli chodzi o benzyny, to dwulitrówki były spoko, a najlepsze z nich, czyli 170 i 205 konne, to były zajebiste F4RT, które bez problemu robiły ogromne przebiegi i były naprawdę miłe i przyjemne w eksploatacji. A jedynym ich mankamentem było to, że jak pękł nam pasek osprzętu, to mógł on się wkręcić w rozrząd i narobić niezłego syfu pod maską, także tego trzeba pilnować. No i najmocniejsze i najdroższe 3,5 V6, czyli zmodyfikowana konstrukcja przez Renault od Nissana, a konkretnie ten silnik pochodził z Nissana 350Z.
tylko Francuzi go delikatnie przeprojektowali. W dużym skrócie to dobry samochód ze świetnym wyposażeniem i niezłymi silnikami. Dosyć tani w eksploatacji, aczkolwiek dalej, jak to na Renault przystało, bywają problemy z elektroniką. Możecie taką sztukę dostać od 15 tysięcy, aczkolwiek lepsze zaczynają się od dwóch dyszek. I to by było na tyle. Dajcie znać, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Jeśli film Wam się spodobał, będę wdzięczny za ocenienie łapą w górę lub w dół. Ja zapraszam na Instagrama. Trzymajcie się. Siema.